Pyk i już jedziemy sobie właśnie autobusem na Morskie Oko i pełna moc. Za chwilę będziemy na miejscu. Co ma wspólnego dostawca pizzy i ginekolog? Że obaj tylko mogą powąchać. <laughs> Wodogrzmoty. Wodospady w Tatrach Wysokich, utworzone z trzech większych i kilku mniejszych kaskad od trzech do dziesięciu metrów na potoku Roztoka w Dolinie Roztoki, wypływającym z pięciu stawów polskich. Wodospady te naz- nazwane zostały wodogrzmotami z racji huku, jakie wywołuje spadająca z nich woda, zwłaszcza po dużych opadach. Zobaczcie, jak tutaj sobie pięknie idą gołąbeczki przodem i tak sobie gruchają pięknie. A gruch, gruch. <laughs> Wanta oznacza wielki blok skalny o średnicy kilku metrów. Wielka Wanta przy sosie do Morskiego Oka dała nazwę całej okolicy. Od niej pochodzi także nazwa leśniczówki N Tatrzańskiego Parku Narodowego. Lasy w rejonie Wanty to ostoja zwierzyny. Można spotkać tutaj niedźwiedzia, wilka, cietrzewa, puszca i jelenia. Powiem wam, że tym, tą drogą, którą co idziemy, to jest właśnie droga skrótowa, ale i powiem, powiem wam, że skraca on drogę o piętnaście minut, ale powiem wam, że naprawdę idzie, idzie tutaj się wyczerpać, więc albo sobie wybierzcie normalną drogę, która jest tam, albo skrótową, która jest tam. To od was zależy, tylko piętnaście minut zyskujecie, a jest naprawdę, no jest trochę ciężej, nie? Bo jest cięższy szlak i po prostu jest wyżej. I co, każdy, co następny odcinek? No to po prostu jest coraz trudniej, coraz trudniej, nie? Włosiennica. To jest koniec jazdy konnej i koniec tutaj wjazdu autem. Dalej w górę niestety trzeba po prostu iść już yy, na nogach. Oczywiście lekkie, lekkie oznaki zmęczenia u mnie występują i jesteśmy tak, jak można powiedzieć, w połowie drogi i wyruszamy dalej. Się nazywa się to pawilon turystyczny na Włosienicy. I wygląda on tak.
Warto by się, by się właśnie dowiedzieć, że tutaj zestaw obiadowy kosztuje dwadzieścia osiem złotych. No i jesteśmy teraz na żleb, żłeb żandarmerii. E, oczywiście, jak widzicie, tamta jest taka górka i na tej górce jest właśnie napisane doliny, region ceglany, e, roślinność, hale, roślinność na górze, klimat, no i oczywiście są podane metry. siedemset, tysiąc pięćset, tysiąc osiemset dwa, dwa i pięćset. I już mamy tylko dziesięć minut do celu, jeden kilometr i za chwilę ujrzymy Morskie Oko.
Hey, what are we waiting for? We've come too far to let this go. Always on the outside looking in.
Morskie Oko. Znajduje się ono obok, znajduje się ono w terenach Ryb, Rybiego Potoku oraz znajduje się tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza i jest głębokie na pięćdziesiąt przecinek osiem metra. Morskiego Oka znajduje się Mięguszowskie szczyty, jak niższe Rysy dwa tysiące czterysta trzydzieści metrów nad poziomem morza, Rysy dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, Czarny Staw, Kazalnica Mięguszewska, Czarny dwa tysiące czterysta zero cztery, Pośredni dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt trzy, Wielki dwa tysiące czterysta trzydzieści osiem, Cubryna dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt sześć i Mnich dwa tysiące sześćdziesiąt trzy. Są to, e, są to szczyty, które znajdują się tutaj w Tatrach. Schronisko z zewnątrz wygląda tutaj tak, a wewnątrz zobaczymy, jak wygląda, jakie są ceny, co można dobrego zjeść i co tutaj nam dane schronisko oferuje. Schronisko w środku wygląda tak, jest tu trochę głośno, jest zgiełk, ale mogę wam pokazać po prostu, jak to tak wygląda w środku. No, między innymi i wypić takie coś jak kwaśnica z żeberkami za siedemnaście złotych, herbata ekspresowa, herbata z, z ekspresowa z cytryną, piwo, kefir, piwo na przykład za dziewięć złotych, herbata w granicach od czterech siedemdziesiąt do dychy. E, oczywiście można zjeść coś takiego też jak bigos z pieczywem za dziewiętnaście złotych i też coś na słodko, szarlotka za pięć złotych i takie różne dodatki do różnych dań. W schronisku znajduje się też taki sklepik, gdzie można sobie kupić napoje chłodzące, yy, słodycze i inne różne takie drobnostki.
Zimą Morskie Oko ma ten plus, że można po nim chodzić. Tak jak właśnie tutaj zeszliśmy sobie tutaj tą górką. Bo latem, no niestety wszystko jest rozmoknięte i po prostu ten. I tak wygląda Morskie Oko z dołu. Nie tutaj cietrzewa, głuszeca, głuszca i jelenia. Tej gołąbeczki tak robią gruch, gruch.
Proszę na zakup jedzenia w góry, czy zgodzili się pomóc, ja do Biedronki z powrotem.
Czym seksoholik lubi płacić najbardziej? Zbliżeniowo.
Ha, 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 ha.
Jak? Jak? No właśnie ten, ja wynająć.